Jednak zapadła decyzja na regenerację oto tego sprzęgła. A ja wami się witam w kolejnym odcinku z regeneracji tego oto sprzęgła. Jak sprawdziłem, ile kosztuje nowe sprzęgło, stwierdziłem, że jednak chyba zregeneruję to stare sprzęgło, bo no kurczę, no nowe sprzęgło prawie że tysiąc złotych. A tutaj te części może wyszły, no z tarczami, tarcze tu trochę wyszły, bo tarcze e, kosztują tutaj sto dziewięć złotych, ta tu sto piętnaście czy sto dwadzieścia pięć złotych. To sami już macie, no to ta jest w zestawie, tą trzeba i tak dokupić, jak się ten, nie ma w zestawie tej oto tarczy, ta jest. Czyli to nie wiem, to chyba sto pięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam, sto pięćdziesiąt, sto, no i tutaj te wszystkie, niech te wszystkie rzeczy, takie drobnica kosztuje, nie wiem, sto złotych, sto złotych, dwieście, trzysta, czterysta złotych niech jest. To dalej jest, jest czterysta złotych, a nie tysiąc złotych, więc oszczędzamy tysiąc złotych, nie, tysiąc złotych, tylko sześćset złotych oszczędzamy. Jeśli jest to możliwe, to czemu nie? Jest cały zestaw do regeneracji wzięty, tak samo, o, tak są wzięte tutaj te, takie tutaj te narożniki, takie tu one podpierają, tu nawet jednego już nie ma, to wszystko jest wyrwane, zdecydowanie tu jednej nawet łapki nie ma. No i trzeba to wszystko rozebrać, wymyć, zweryfikować i będzie jak nowe. Wszystkie o, sprężyny nowe są. Tak więc ja się biorę za demontaż. Dobra, najpierw trochę chcę to oczyścić. Dla tych wszystkich, co mówili, że zmywacz ten, co poprzednio miałem taki testowałem, że, że tylko jest do osuszania czy coś, to teraz pokażę coś. Kurczę, najchętniej to bym coś tu podłożył. Jakąś szmatkę, o nawet tu tą. O, tak, żeby... Muszę jakąś kuwetę sobie na zorganizować do takich rzeczy mycia. O i zobaczcie. O. Zobaczcie, co się dzieje. Co powinien zmywacz dobry robić. O, wszystko myje. Nawet uszy i szyję. O. Teraz widzicie, o co mi chodzi. Że te części wyglądają elegancko. Jest przede wszystkim taka robota czysta i taka, jaka być powinna. O. Teraz jeszcze można to delikatnie przetrzeć. O i teraz widzicie, co, o co mi tu z tym wszystkim chodzi. Z tym, że zmywacz musi być dobry. O. I ta część jest teraz, no kurde, elegancko. No praktycznie czysta jak trzeba. A dużo, że ludzi się pytało, pytali, co to za zmywacz. To jest zmywacz Berner, zmywacz taki do hamulców, brake cleaner.
O, takie oto coś. trzydziestolitrowych zbiornikach zbiorczych. Tak więc, jeśli ktoś jest zainteresowany, w każdym sklepie większym takiej hurtowni motoryzacyjnej możecie nabyć taki sobie oto zmywacz. I również do tego jest dedykowany oto taki zbiorniczek do mycia, bo zwykły zbiorniczek raczej, no ja mam to przepraktykowane i nie warto inwestować, inwestować, no, wy tracić pieniędzy, bo i tak, jeśli kupicie zwykły zbiorniczek, to i tak będziecie musieli go wywalić i kupić taki, bo no nie da rady, wszystko tam te uszczelnienia, wszystko się rozpuszczą. O kurde, o kurde, ale było zakontrowane. To jest kontra. O, i teraz to ładnie można rozbierać. I co, wszystko będzie jeszcze raz wymyte. O, dobra, czekajcie. O, popuszczone jest. O, super. Nakrętki zostają stare. Te by mogły też zostać stare, ale wziąłem wszystko nowe. O, widzicie? Nity zerwane. O, nakrętki będą wymyte, będą ok. O, tu jeszcze dwie łapki. O, to lżej trzyma, to się tak zaparłem. Kurde. O, dużo ludzi chciało zobaczyć właśnie taką regenerację do takiego sprzęgła, więc dla tych ludzi to pokazuję. Nie wiem, czy mi się uda, to może jeszcze w tym odcinku zrobię. O, trzeba podeprzeć, żeby tu nie wystrzeliło. O, tak pięknie. O, widzicie, tu też, ale już delikatny luz jest wyczuwalny. O, i teraz ostatnia. O, też poszło. O. I możemy spokojnie wykręcać. O, jedna. O, powoli. O, jest super. O. Tak więc łapki idą wek. O. Widzicie, co tu się stało? Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Tu. O. To trzeba przyspawać. Też będzie ok. O, to zanim to zacznę spawać, by się przydało to wszystko wyczyścić. O, zobaczmy, jak tutaj ten element wygląda. Tylko żeby to tu, to tutaj trzeba te tu śruby podkręcać. Tak więc ja biorę się do roboty i pokażę wam za chwilę. I wykręcam już ostatnią właśnie śrubę mocującą tutaj. Tą dociskającą, tak tutaj taki zespół dociskający, ta śruba razem ze sprężyną. I zobaczymy, co tu siedzi. Ojej. Ojej. Tarcza cała zaoliwiona.
Masakra. Ale zjechana nie jest, tylko zobaczcie na ten frez. Za chwilę sobie porównamy starą z nową. To będziemy widzieć wszystko. A tu jest to właśnie to zużycie, o którym mówiłem prędzej. I tego tu nie powinno być, właśnie tego zużycia, dlatego jest nowa ta, tutaj ta tarcza, ta do, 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 dociskowa. No a te dwa elementy trafiają do śmietnika. O. A ja tu tymczasem biorę się za czyszczenie tego elementu. Hmm, tu są też szpilki nowe. Tylko nie wiem, czy to jest sens w ogóle ich wymieniać. Nie wiem, czy jest sens wymieniać, bo te tu są szpilki w naprawdę bardzo dobrym stanie. A nie wiem, czy te są takie z gównolitu, można powiedzieć. Zobaczymy. Najpierw trzeba to trochę wyczyścić. Obdmucham może to najpierw. O. Tam się makabra. O. Tak, trochę zmywacza. O. I teraz ładnie trochę możemy pędzlem to potraktować dla lepszego efektu. Już poczyszczone, pomyte, pospawane. Już mam to przyspawane, ten tu jeden ten kieliszek. Wyczyszczone. O, wygląda pięknie. Teraz tak, teraz tutaj trzeba będzie znowu zanitować tutaj te, tutaj te noski, tutaj jak to się fachowo nazywa? Numer katalogowy jest. Wspornik, o. Takie wsporniki, kątowniczki. Jak zwał, tak zwał. O. Ciach, elegancko. O. I mamy trzy sztuki. Tego już tu chyba chwilę nie było, bo już widać jakieś ślady mocnego wytarcia. O, ten tu już pracował. A ten jeszcze tak nie. O, ciach i ciach. I elegancko. Tak więc teraz o, takie nity przychodzą. Tu, tu. Ale po kolei. Będziemy po kolei to nitować. Tylko gdzie to teraz tu ładnie zrobić? Także to nam nie powypadało. Dobra, zobaczymy za chwilę.
Kamera znowu głosu mi nie nagrała, dlatego pokazuję Wam przyrząd, który wykonałem do zanitowania tutaj do tych nitów. Tak szybko, ciach, ciach, zanitowane wszystkie nity. No i tak to właśnie się prezentuje. Wszystko czyste, ładne, można składać dalej. No i zobaczcie teraz, jak mocno są zużyte te zęby na tej tarczy starej. No, a zobaczcie na nowej, więc jest duża różnica. Takie, taka tarcza mogłaby uszkodzić wałek sprzęgłowy, który jest w bardzo dobrym stanie, a tak będzie wszystko ok. I stara ląduje do śmietnika. A tutaj teraz jeszcze lekko odtłuścić i można składać wszystko w jedną całość. Także widzicie, doubling pełną parą. Niestety kamera w mrozie płata figle. Zobaczcie, ta powierzchnia nie jest w ogóle zużyta. Zobaczcie, to jest nawet jeszcze ślady są po toczeniu, więc nie ma się do czego doczepić. Wszystko czyste, ładne i pachnące. Teraz o, ciach, ciach. Tarczę zakładamy zawsze tym wypukleniem do góry, w stronę, w stronę skrzyni biegów. I teraz dobrze ją wycentrować i można składać. Pamiętać o tym, że tutaj właśnie, żeby te otwory równo były wszędzie równolegle, równo rozłożone. Już jest wszystko skręcone. Teraz o tak. Zakładamy teraz tą górną część. Zakładamy to w ten sposób. O, siedzi. Teraz tak, nowe łapki, pomału ten karton pójdzie do utylizacji. Gdzie jest mój super ekstra magiczny nożyk? Czy kto widział, czy ktokolwiek wie? Hmm. Już chyba nikt nie wie. dwa, cztery, sześć, są wszystkie. Szpilek nie wymieniam, nie ma najmniejszego sensu. Te szpilki są w bardzo fajnym stanie i są naprawdę bardzo dobrej jakości, bo te nowe to sami wiecie, jakie są, różne są. A jeśli jest coś dobrego, to po co wymieniać? Łapki muszą być nowe. O. I teraz tak. Jedna szpil, ten, jedna łapka. Teraz gdzie są te noski? Gdzie są noski? O, tak jak już widzicie, cały taki zespół przygotowany jest, zespół tu tych elementów, łapka, sprężynka i ta, to i ten, ta bieżnia tego, bieżnia, nie wiem jak to można, taki wspornik, który łączy te trzy łapki w całość. Teraz montuję tutaj te wsporniki, czyli tutaj te kamienie takie. Kurde, bez nożyka to jest słaba sprawa, żeby to tu otworzyć, ale może się uda pomału. O, super, idzie. Teraz tak. Ojej, dobra, zacznijmy od strony. O, tak. Jedna nakrętka.
O, poszło? Poszło. Dobra. Jedna. Teraz tak, druga taki. Ten kamień. Teraz ten kamień. O kurde, tu trzeba włożyć. Ojej. Teraz to skręci, to jest nie lada wyzwanie. To wszystko tu wyskakuje, sprężnuje. Ale pomału, za chwilę damy radę sobie z tym pomału. Bo tu kurde mi wszystko zaczyna wyskakiwać. To nie. Ojej. Co, ja nie dam rady? O, prawie, prawie. Się przydała jeszcze jedna ręka. Albo pomału sposób. O. I widzicie. Jeśli się znajdzie sposób, to wszystko można. O, i trzecia. O. Teraz tak, teraz to, żeby trochę obrócił. O. O. Poszło, jest. Mamy to. Teraz to wystarczy skręcić. Powinno wszystko ok. Ustawić. A jak ustawić, pokażę wam za chwilę. No i jak już widzicie, całe wszystko jest montowane. A teraz jak to wyregulować? No to by trzeba było to najpierw zamontować to na ciągnik. Na ciągnik, no na, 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 na silnik, na koło zamachowe. Przede wszystkim tak, to, to musi być równoległe do, do łożyska. Ta, ten pierścień wyciskowy, ten pierścień e, musi być równolegle do łożyska oporowego, ustawiony ładnie. Około dwa do trzech milimetrów luzu, nie może dotykać się z, z łożyskiem oporowym i dlatego trzeba to dobrze, ładnie wyregulować tutaj. To jest pierwszy etap, a drugim etapem jest, są tutaj te tu sześć śrub tutaj. Jeśli to jest wszystko skręcone, założone, wkręcamy to do oporu, aż poczujemy opór, bo tu wtedy powstanie taki luz i wkręcamy to, to zobaczcie, już jest wszystko popuszczone, te kontry też nie są dokręcone i wtedy dokręcamy je do oporu, aż wyczujemy opór śrubokrętem, dokręcamy i następnie popuszczamy, zależnie jak to będzie funkcjonować, ale to kwestia sporna, bo niektórzy cofają mili, no, milimetr, ja gadam milimetr, niektórzy cofają o obrót, niektórzy o półtora, niektórzy o dwa, więc to każdy indywidualnie sobie reguluje, ale to mniej więcej tak to wygląda. To trzeba po prostu metodą prób i błędów dokładnie wtedy, dokładnie sobie to wszystko wyregulować, ale mniej więcej taka zasada działania tego jest. Jeszcze mam, o, Do wymiany łożysko tutaj na koło zamachowe tutaj w tym silniku, więc to może jeszcze teraz zrobię. Chcecie go odpalić? Ciekawe, czy on odpalił. Chyba już chwilę stoi. Zobaczcie, że aż takim nalotem dostał. Jeszcze chcę zobaczyć tutaj, bo inną, inną podstawę tego do termostatu wziąłem. Podstawa termostatu jest inna, znaczy podstawa, obudowa oraz wziąłem Ursusa właśnie termostat. O. Zobaczymy, czy to będzie funkcjonować. Tak więc ciekawe. O, to tutaj tak wygląda. Może to zamontujemy. Dobra, także widzimy się już podczas wymiany tego łożyska. Jednak postanowiłem dla Was się poświęcić. Zdjąłem jeszcze raz koło zamachowe, przykręciłem docisk. Co prawda na cztery śruby wystarczy do tego, aby to zaprezentować. I więc tak, tu mamy te śruby regulacyjne. I teraz tak, wkręcamy je do oporu. O, wyczuwalny opór jest, nie? Teraz tak, pół obrotu, obrót i ja na półtora robię. I kontrujemy. I tak każdą jedną śrubę i wtedy powinno być ok. I zobaczcie, i tutaj kolejna. O, jest opór już. I teraz tak, pół, jeden i półtora. I kolejna do kontrowania. I tak wszystkie. I powinno być wtedy ok. I również wtedy, o, dokręcamy tą kontrę. O, dobra. I teraz jeszcze trzeba o jednej jeszcze rzeczy pamiętać o tym, żeby to, to tu jeszcze ten pierścień wyciskowy ładnie równo wyregulować, bo na razie widzicie jest krzywo, ale jak już będziemy mieli okienko, to przez okienko będzie można łatwo, w łatwy sposób to wyregulować i to powinno wtedy już naprawdę fajnie działać. A ja reguluję resztę i widzimy się wtedy. Nie wiem, co tu jeszcze wam pokazać. Chcieliśmy odpalić chyba ten silnik. Dobra, jeszcze odpalimy ten silnik, także widzimy się za chwilę.
No i niestety miałem nagrać wam odpalanie tego silnika, ale no cóż, czasu zabrakło. Teraz dogrywam sobie tutaj tą końcówkę filmu, żeby was tak gołosłownie zostawić. Tak więc co, ja się na tą chwilę z wami żegnam. Tak więc co, do następnego odcinka. Cześć.